Kiedy toksyk nigdy nie wraca? Czy istnieje moment, w którym toksyk traci zainteresowanie swoją ofiarą na zawsze? Odkryj psychologiczne pułapki, które decydują o tym, że zły człowiek znika jak duch w świetle dnia. Toksyczni ludzie potrafią być magnetyczni, uwodzicielscy, a jednocześnie emocjonalnie puści. Ich relacje przypominają grę w szachy, strategiczną, pełną manipulacji i ukrytych celów. Ale czy istnieje sytuacja, w której toksyk naprawdę odchodzi bez powrotu? Odpowiedź tkwi w mechanizmach, które sterują ich zachowaniem. Psychologiczny G P S narcyza. Gdzie jest mój interes? Ludzie nikczemni kierują się bardzo prostą, wręcz prymitywną zasadą: co ja z tego mam? Nie wracają tam, gdzie nie mogą zdobyć narcystycznej podaży, czyli uwagi, podziwu lub kontroli. Psychologowie tacy jak doktor Ramani podkreślają, że narcyz porusza się jak emocjonalny dron, skanując teren pod kątem korzyści. Oto pięć scenariuszy, w których zniknie na zawsze. Po pierwsze, znalazł nowe źródło energii. Psychofag potrzebuje ciągłego dopływu podziwu jak bateria. Prędzej czy później szuka nowego ładowania. Jeśli znajdzie kogoś, kto lepiej zaspokaja jego jej potrzeby, na przykład kogoś bardziej nieświadomego, uległego lub wpływowego, stare relacje stają się mu obojętne. Badania jednoznacznie wskazują, że manipulatorzy często mają równoległe związki, by zabezpieczyć sobie zapasową podaż. Gdy toksyk mówi, jesteś wyjątkowy, wyjątkowa, tak naprawdę myśli, jesteś teraz przydatny. Po drugie, stracił kontrolę nad swoim wizerunkiem. Takie jednostki budują swój wizerunek jak markę korporacyjną. Jeśli zaczniesz publicznie obnażać ich manipulacje, na przykład w mediach społecznościowych lub wśród wspólnych znajomych, uciekają, by chronić swój brand. Dla nich wstyd to największy wróg. Wolą zniknąć, niż ryzykować utratę reputacji. Przykład z życia. Ania opowiedziała w pracy o kłamstwach swojego narcystycznego partnera. Ten, zamiast walczyć, zablokował ją wszędzie. Jego ego nie zniosło porażki w narracji. Po trzecie, postawiłaś granice jak mur chiński. Ludzie nikczemni żerują na ludziach, którzy nie potrafią mówić nie. Gdy jednak stanowczo odcinasz kontakt, tak zwany no contact, odzyskujesz władzę. Terapeuta Shaida Arabi tłumaczy, narcyz nie znosi oporu. Jeśli nie może cię kontrolować, tracisz wartość jak zepsuty gadżet. Kluczowa zasada. Im mniej reakcji, nawet negatywnych, tym szybciej narcyz traci zainteresowanie. Po czwarte, Stałaś się dla niego niewidzialna. Patologiczni kłamcy kochają dramaty i emocjonalne rollercoastery. Jeśli przestajesz angażować się w ich gry, przestajesz istnieć. Milczenie to broń, której nie rozumieją. Wolą wrócić do tych, którzy tańczą przy ich muzyce, a więc wracają do źródła, wracają do patologii. Po piąte, kiedy spotkały go ją konsekwencje. Gdy toksyk traci pracę przez swoje aroganckie zachowanie lub zostaje zdemaskowany przez ważną dla niego grupą, na przykład rodziną, ucieka w nowe życie, by zacząć od zera. Badania pokazują, że narcyzi częściej zmieniają środowisko, gdy grozi im utrata statusu. Czy to koniec? Jak wykorzystać tę wiedzę? Jeśli toksyk zniknął, to nie jest powód do żalu, to jest powód do dumy. To szansa na nowy rozdział. Psychologowie zalecają: nie łudź się, że się zmienił. To zaburzenie głęboko zakorzenione. Po drugie, inwestuj w siebie. Toksyk odchodzi, gdy przestajesz być użyteczny. Po trzecie, szukaj wsparcia. Terapia lub grupy dla osób po relacjach z narcyzami pomogą ci odbudować zaufanie. Kiedy narcyz znika jak kamfora. Toksyk nie wraca, gdy nie ma w tym korzyści. Jego jej odejście to nie porażka, a dowód, że odzyskałaś moc. Pamiętaj, że najskuteczniejszą zemstą jest życie pełnią szczęścia. Bez niego, bez niej. Narcyz odchodzi, gdy przestajesz być lustrem, w którym może się przeglądać. Napisz tę mantrę na kartce i oddychaj głęboko. Nowy dzień należy do ciebie. Moi drodzy, w związku z licznymi pytaniami odnośnie porad, konsultacji, chciałbym wyjść naprzeciw waszym oczekiwaniom i serdecznie zaprosić was na rozmowę. W razie zainteresowania proszę pisać do mnie na wskazany adres mailowy. Zapraszam serdecznie.